Zaczęły zabijać, to mój stary musiał pomalować ścianę, bo była cała czerwona.
No właśnie. Toście mieli fajne, to mieliście biało-czerwone, to trzeba było zostawić takie kwiatki.
No. Mm. Pięknie było.
Teraz kręci, no, no ja nie mogę. I oni.
Strasznie dużo jest
I oni. Nie chcę, nie wyda.
<laughs> Chodź tu, bo, bo ci łysina wyjdzie, zobaczysz.
Nie wyda, nie wyda.
<laughs> Teraz już nie ma. Lepiej otwórz, bu- o- odwróć buzię. O, nie.
Dobra.
<laughs>
Tam jest to.
Niech ci będzie, chłopie.
No, fajnie wyszłaś.
No jasne.
Z tyłu też.
No właśnie, najlepiej z tyłu wychodzę.
No i on najlepiej na przykład z tyłu
Też mówię.
Co?
wychodzę.
Najlepiej z tyłu.
A ty rozłóż najpierw.
Poczekaj. Jo, dziękuję, bo jo, jo.
Weź no tam syna też poliw. I, i Nusie.
No, to, to niech tam stoją, kto będzie chciał.
Będzie miał. No, wnusia.
No co, przecież wnusia jest dorosła.
No.
To nie jest dziecko małe. Nie, Nusia? A tu na razie jeszcze.
No, no. Nusia jeszcze po wczorajszym nie doszła do sia.
Jest.
Mogłaś lampę na, na te.
Jest.
Wyszło?
Widać.
No i jest plama trochę.
Jest, jest, bo ja to po czystej by nie było.
Zbliżyłam jak na całego, ale no tu
Tak.
Ja bo zawsze mówię.
Najlepsze to jest.
A pan żonę na działce czy w domu?
Jak wychodziłam, to przyszedł w garażu, bo coś tam...
Nie, nie, tam nie siedzi. Myślałem, że siedzi tam w tym domku.
Nie, tam nie, nie. Pojechał, wykosił, tam jest piętnaście arów, wykosił, narobił się i...
Tak? I przyjechał.
Żyje. Taka trawa była.
Bo rosło potem
Mówi, że często musiał kosy dowozić.
Może
No bo kosiarka nie weźmie.
Kosiarka nie weźmie.
Musiał być ten traktor taki.
No to dobrze, dziewczyny, i tak.
No, dziewczyny.
Zrobiłaś pitoszka?
Coś nie Co?
Julcia? Pitoszka zrobiłaś?
Zrobiłam, ale muszę jeszcze podejść bliżej, bo niby ściągłam na całego, ale za daleko.
za daleko widoczną ci nie. Ciebie też potem tydzień, jak się tam zdjęcia i na
Nie, to się
Zdrowie,
Julcia, ty nie możesz obrobić zdjęć, nie masz programu, żeby obrobić.
Nie, nie zrobił.
Tak?
A ja umiem właśnie to
Ja nie wiem. Ja nie wiem. No program to chyba jest, ale
A masz taki program?
Nie.
jest, ja nie wiem. A nie tak, nie.
Fajnie przyciąć, wyciąć i ten, nieraz wiesz coś, co tam niepotrzebnego jest, to się
No nie.
No, Justyna,
wytnie.
Wojciech ci pokazał.
Justyna
A Słuchaj, gdybym, gdybym to robiła, on mi pokazał Wojtek raz, ciocia tak. Aha, no to umiałam.
Trzeba powtarzać.
A później się zapomni.
Później z rok nie robiłam, albo to już nie wiem.
piętnaście minut i już pozamiatane, nie pamiętam.
Ja jak pracowałam, musiałam się nauczyć na komputerze, bo weszły komputery. A później poszłam na emeryturę, no w domu komputer był, ale wiecie co, że takie podstawowe rzeczy to ale to, co wiedziałam, to nie umkło.
No te biurowe, no nie? Ten, ten, ten program, tak?
No.
No to jest, on jest dość trudny, go trzeba opanować.
Umkło mi. Ja w Excelu nawet robiłam przecież w programie.
No, no Excel, ja właśnie on to biurowy są.
No, a teraz, teraz to mam komputer taki na Onet, na naszą klasę, na coś tam, na portal pszczelarski. Wszystko mi powiedział.
Na blokatę nie wchodzi?
Nie, nie, nie. A w ogóle ostatnio to w ogóle mało co wchodzę, bo...
A pajacyka też nie wchodzi? Na pajacyka?
Co?
Też nie?
Nic, no nie.
<laughs>
Nie, nie, ostatnio to denerwuje mnie komputer.
Na pewno wchodzi na stronę erotyczną. Bo bez przerwy się zawiesza ten komputer, bo Aldona mówi, że nie może się z tobą połączyć.
No właśnie, no i
<laughs> To erotomanka, zobacz, no. A mają zakazać, koniec. Korzystaj póki czas, bo jeszcze miesiąc czasu i Sejm uchwala ustawę blokowanie wszystkich stron erotycznych.
niedługo to, niedługo to nam się wysrać nie da.
No i najwyższy czas.
No, wiem, żartujesz coś.
Tu się łoprę i się wisi.
Ale nie, poważnie, mają, mają, mają zablokować te strony.
Nie no, fakt faktem, że są niektóre rzeczy, że nie powinny być na, na...
A dla dzieci, no nie, no przecież dorosły co chce, to niech, niech sobie ten ogląda, jak ktoś chce.
No o dzieci chodzi, o dzieci.
Ja tu ja bym sobie tu siadła.
A co?
Ja, bo ja se dymam tam.
Ale przecież tu jest jeszcze miejsce. Aha, ty se tam, aha.
Ale nie, a tu i wie.
Bo on nie pali, no tak.
No, i nie będę tobie Nie, bo będę tam dmuchać.
Tu będziesz już O, ja se wsiadaj, nie będziesz się truł. Nie będziesz się truł.
Tyle nadmuchał, że jak Monika nadmucha, to mu nie
Też poproszę. Leci.
Tak.
zaciągnie.
Będzie przedmuchany.
Gdzie przedmuchany? Co, ale ten ro, rozgrzał ten deszczyk, jakie
No.
Ale odświeżył tak powietrze jak fajnie, no nie się
duszno.
Ale to
odświeżył.
Ale jeszcze, jeszcze duszne jest.
taki deszcz, taki deszcz.
To deszcz.
Za nisko.
Myślałam, że to wyjdzie.
<laughs> A myślałem, że wyższy.
No ja tak wyżej siedzę.
No nie? Ja też tak go widziałam wyżej.
Może się <laughs> ta gąbka gdzieś, no nie?
Wiecie się znerwuję tam z metra
A dużo wody wyszło teraz.
Co?
ciętego.
Później jak już będę miała wychodzić, to poprosić Marysię, daj mi ten numer do Gosi. Nie chcę mi się tam iść, ja z nim pogadam.
No zostaw mi, kochanie,
Tak, podobnie mówiła ostatnio.
No dobra, ale może...
Pada to jeszcze?
To twoje pranie chyba to nie.
Nie.
Nie, Marysi.
Nie? Czy moknie?
Jak w Niemczech.
Ale...
No ponoć mocno.
Jak powieszą, to deszcz, nie deszcz, to nie, aż wyschnie.
Ponoć mocno. Jak to on robi, to idzie.
Zapomniała o tym.
Ty, a ty zrobisz jaką pralkę?
Pewno pierze człowieku jak no.
No już nawet zdążyłem zepsuć.
No, no.
Nie, bo myślałam, że prała w tej...
Trzy razy był naprawdę.
No.
Teraz poprawiają, zamalowałeś.
Że mnie się zepsuła pralka i muszę też kupić pralkę. Dobrze, że córka na górze ma.
Nie
To i noszę dla górę.
Nawaliła, tak?
Ale to już miała dwanaście lat, to już miała prawo.
O, tą nową co kupisz, tyle nie wytrzyma.
Nie.
Piątka to góra.
Ale przecież te pierwsze polary, co byśmy kupowały w latach siedemdziesiątych, dwadzieścia lat mi
Na pewno.
Dwudziestka, bo ja mam dwanaście lat prawie.
chodziła. A kupiłam drugi polar, to nie wiem, czy trzy lata miałam.
No, ale to takie były, a teraz zaprogramowane są na pięć lat i koniec, tam się zepsują.
I ta, co u Justynki jest, to już jest trzecia moja pralka, bo ta, co u mnie była, to była Justynki.
No, no i po to robią.
Wiem, lecą do
Później
Ale ludzie, oni
Tak robią, że...
opłaca ci się naprawiać, bo naprawa kosztuje więcej
specjalnie tak robią.
Tak robią.
Kiedyś czytałam artykuł, to już w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku producenci żarówek.
praktycznie jak promocji pralka.
To już też czytałaś to?
To czytałam też, czytałam to, te śrubki, wszystko, no.
Już to robili tak, żeby one po jakimś czasie, wiesz, same stały się spalone samoistne.
Same się spalały. A teraz już tak, pralki, odkurzacze, samochody, wszystko programują.
No.
Ma się zepsuć i koniec. Masz kupić nowy, bo ci nie opłaca.
No.
Albo części dokupić drogie.
I to oczywiście po gwarancji zaraz ci się tam zacznie pieprzyć. No i później no co, tyle co naprawy kosztują, to, to masz ten,
No i certy śmieci, no i...
Ja nie tak dawno kupiłam odkurzacz.
nową pralkę.
Jak miałam pierwszy taki z lat siedemdziesiątych, to odkurzał i odkurzał, odkurzał. Kupiłam ten drugi, nie wiem, no i mam go jeszcze, to może do garażu go wziął, bo teraz już nie mam gdzie nie kupić do domu. Dosłownie, no tak słabo chodził, że no trzeba byłoby nowy kupić, tam stary w samochodzie to se tam odkurzył. Ale pierwsze naprawdę, to z lat siedemdziesiątych były takie te kwadratowe takie.
Ja wczoraj patrzę, mówię, kurde, co to mi odkurza, tak długo odkurza, nie? Gdy wymieniał te, tego worka, nie?
A tam dziura.
Teraz zerknę na to, nie? Otwieram, <laughs> kurde, tam nabite, w worku dziura się zrobiła, nie?
I wszystko na pokój.
I szło po
Z jednej odkurzałej, a z drugiej zakurzałej.
Nie, bo tam ma jeszcze, wiesz, tą uszczelkę taką zmieniam.
Ja wiem, a to się, no ale to ona też przepuszcza.
Tak, no, wiesz, mówię, no.
Ja się zastanawiam, producenci na przykład yy, klisz do aparatu. Teraz co, są jeszcze takie aparaty na klisze?
Kupiłem,
O, ale
No, jeszcze, jeszcze
Co?
rzadko, rzadko można
są.
kupiłem niedawno kliszę.
kupić.
Tak?
Gdzie?
No, są.
Patrz.
Ko Kożak już zlikwidował fabrykę.
U nas Orwo, czy jakoś taka była też Orwo?
Or, Orwo.
O, Orwo, nie?
Orwo, orwo, orwo.
Kiedyś się tak zastanawiałam, ja mówię, czy są jeszcze takie aparaty?
A co, masz taki aparat, jeszcze chcesz coś zrobić?
Nie, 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 nie.
Co by się teraz
Nie mam.
No,
Wziąłbym taki aparat.
pierniczył?
myśmy na wczasach
Nie mam.
I
robili sobie.
Jak nie?
bardzo fajne zdjęcia palcowe wyłażą, nie takie jak ty.
I ładne?
Są jeszcze, są, ale już coraz więcej.
Normalne palcowe,
Małgosia, jak ja, ja,
Takie fajne.
Jak to palcowe?
No to może sobie w palcach tak łożymy.
Aha, no.
Małgosia, jak miałam pierwszy telefon i dzieci załatwiły aparatem, tak robiłam, że ciągle se tu palcem zastawiałam i mówię, cholera, no nie umiem sobie zdjęcie zrobić.
Nie?
A teraz, no to teraz to jako tako zrobię, ale te pierwsze, młodzi to mają spryt do wszystkiego, a my to już tak człowiek inaczej.
Słuchaj, ale to jest chore teraz. Przyjaciel mnie, Paweł z Irenką, byli w Egipcie, w Izraelu, tysiąc zdjęć zrobili.
Tysiąc narobili. O Jezu. I teraz siedzi oglądaj.
I mówi, spotkamy się na działce i będziemy oglądać.
No, to Joba idzie dostać.
To wiesz co, że
No, cały dzień.
Eee.
tysiąc zdjęć, oglądam też Które pokazywać, ile tego, co
Bez przesady.
No, ale chociażby to pięćdziesiąt co
tam.
Ale choćby nawet.
najmniej trzeba obejrzeć.
No ale zrób tysiąc zdjęć, ile to trzeba czasu.
No.
Ja to podziwiam ludzi takich, co, co tak jeżdżą za granicę.
Szkoda tego czasu. Zamiast...
Weźmie pożyczkę, za granicę musi jechać. Cały rok będzie spłacać.
To, to tam akurat nie musi yy, brać, bo to to...
No nie, są ludzie, których stać, ale znam takich znajomych, że pożyczkę biorą, ale jedzie za granicę.
Ale później rok spłaca i ogląda zdjęcia, no.
Rozkład.
Ale na przykład mnie nie ciągnie za granicę.
Wspomnienia.
Mnie
Mnie też nie.
Przecież nie, Polska jest taka piękna.
też.
No mówię, no w zeszłym roku
Jeszcze ile rzeczy człowiek nie widział w
Ale
jakby
Polsce, no.
naprawdę niektóre
Polska jest
byśmy chcieli za granicę, to by się pojechało za granicę.
zakątki są tak piękne.
Ja wolę jechać na Kaszuby, na Brdyce,
No. Oczywiście, ja też.
Mazury jakie przepiękne, nie?
czy no Mazury to mi odradzali, nie?
Bieszczady, przecież.
Bieszczady tak, nie? Ale Kaszuby są przepiękne, te jeziora.
Jakbym miała wybierać, bo ja
Pojezierze
Przede wszystkim nie ma
byłam i na Mazurach, i na
Kaszubskie.
ludzi, cisza, spokój.
Kaszubach, to wybieram Kaszuby.
No. Właśnie tak się wybieram teraz, może
To mam wiele lepsze.
Tak?
skoczę.
Nie byłam na Kaszubach.
Cisza, spokój, lasy czyściutkie.
Ja byłam, ja byłam na Mazurach ileś razy, byłam pierwszy raz na Kaszubach i wybieram
No, na Mazurach byłem dużo.
No Gosia ma porównanie, bo była na Mazurach,
Kaszuby. I wybieram Kaszuby.
Myśmy często jeździli na Pojezierze
ja nie.
Kaszuby wybieram.
Drawskie, tam koło Szczecinka.
No to no to nieładne tereny tam są.
No.
Piękne, jak się jedzie nawet te jeziorka takie malownicze po samych drogach.
Wybieram naprawdę.
Tylko kiedy pani była, bo, bo jeszcze za komuny?
W latach, koniec lat siedemdziesiątych, początek lat osiemdziesiątych.
A no to jeszcze, to jeszcze nie wszędzie było, można było.
Jeździłam koło Barwi.
No bo tam były te poligony, no nie? Nie wolno było chodzić.
No.
No teraz to tam miasto jest.
A teraz pięknie, pięknie wszystko zrobione.
Wiem, wiem, bo mąż był, bo tam znajomy z Marii był niedawno, to mówił, że fajnie.
Naprawdę, byłam, była, byłam sporo razy na Mazurach, byłam, ale po roku byłam pierwszy raz na Kaszubach, to było moja rodzina, to ja gdzieś.
Ja, ja, ja...
Piękne, Kaszuby są cudne.
Jak piśmu ci nie idzie zrozumieć jak Ślązaka, nie?
Piękne.
No.
Kaszuby, Bory Tucholskie tutaj koło Brdy, te, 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 ta rzeka tak samo, te spływy, no.
Do Boru to musimy do Kunisi jechać.
Na Mazury, na Mazury to jeździłem bardzo często. I Giżycko, i Węgorzewo, kurde, i, i,
To znaczy Kunisia mama.
Mój staruszek to
i wszystko. I Ostróda.
Mama nie?
już, już byliśmy po ślubie, a on z kolegami pojechał.
No, no to, to niedaleko jest.
Czarna Hańcza.
No, kajakowy.
Piękny, piękny spływ,
No był
Ale Kunisia to taką tajemniczą baba, nie?
no coś pięknego.
Tak długo wytrzymała.
No, daj spokój, tyle wytrzymała.
No. Nie, puści,
czterdzieści
Zaskoczyła nas.
nie puściła jej rzeka nic.
gazowe kiedyś urządzaliśmy tak kuchenka nie działa.
No, zaskoczyła nas.
No mało myśmy to
Jak to znowu kuchenka?
Na gazowe.
pisze, tak tego.
Może gazu brakło.
Nie, no nie.
Już tu macie gaz? Nie ma już gazu.
Nie, butle, butle.
A, a ty nie masz tu już gazu? Ty masz na butle?
A po cholerę mi gaz, żeby nie wybuchł.
No prędzej ci butla wybuchnie.
Po cholerę ci te...
A na pewno, butla jest bezpieczniejsza.
Ja ci powiem, nie po cholerę, tylko po cholerę płacić.
Co?
Ja mam centralne na to wiem ile płacę.
Mówię, że jest też, że butla jest bezpieczniejsza jak gaz.
Mózg się latnie.
Tak?
Widziałeś, jak waliło tutaj w Jastrzębiu, w tym trochę mrozu przyszło roszczenie. Jak oni tu robili te, te podłączenia, spawali sobie tymi rurkami.
Tak, tylko ten gaz ziemny idzie ci w górę, ci ulatnia, będziesz miał lufcik tego, a butla nie. Ja rozmawiałem teraz
Bo na dół butla idzie, propan butan idzie na dół.
i na dół i no i nie czujesz go nic, nie?
Każde zgłębienie tam się zbiera. Ale ja zakręcam cały czas, ale ja nie zostawiam go tu, wiesz, skończy się, skończy się.
Mnie tak nauczył, że za każdym razem zakręcam butlę.
Żeby nie było, nie przepuszczeli albo coś, to wiesz, no.
No my lawki mamy na, na, na piecyk na, na butle, ale to...
Pewno, że wygodnie jest taki gaz, ale tu nie było, no tu nie, nie.
A czemu gazu nie podłączyli?
No jak nie było, na pewno.
Tam podciągnęli wszędzie.
Bratowa też wymienia cały czas.
Kazali nam później ciąg yy, na własnym zakresie ileś to kupę pieniędzy. Tu parę osób tylko jest.
Jak własnym za... Nie, płaciłam, nie płaciłam.
Nie, nie, z początku było...
Nie, nie, ale płaciłam jakąś tam kwotę, nawet do tej pory mam rachunek,
Ale
Pinka,
to jest pinka.
co na poczcie wpłacałam.
Pinka.
Jest ta pinka, co zawsze
To jest ta pinka,
Ileś
tak, jak z
no.
godzin musiał stary obrobić.
murką leżą, to się tak wlewają w
No, tak,
Nie,
jedno.
ja
to
Nie, to
No to
No.
Dokładnie.
chałupniczo robili, daj spokój.
Finka, nie świnka.
Ale wiesz, ja mam nawet, ale już
Finka.
Finka.
wewnątrz w mieszkaniu to prywatnie mi rozsypie, bo
Finka. Finlandia.
No to
podłączenie do budynku.
Deutschland.
tak. No,
Finlandia.
No Deutschland.
że wygoda i tu i ogrzewanie i wszystko.
No i one jak obydwie położą, to nie wiadomo, gdzie pies, a gdzie kot.
Tylko ogrzewanie, wiesz, jakie rachunki płaciłam przez zimę?
No, no widzisz.
Są kumpele.
tysiąc pięćset, tysiąc dwieście.
To jest šikovne, nie?
Kici, kici, nie poznałeś swojej pani?
Co miesiąc? Tak, siedemset pięćdziesiąt. No to tak jak węgiel kosztuje, no. A nie masz popioła ani nic.
Nie muszę iść, nie muszę dokładać, nie muszę zobacz.
No, no węgiel też siedemset pięćdziesiąt tona pięćset.
Ile? siedemset pięćdziesiąt?
No jak, osiemset i ten, no,
No i trzeba przywieźć, trzeba ten węgiel rzucić,
i popiół wysypać.
Kadzidełkiem
popiół wysypać, to wolę ten gaz.
No.
komarów zabił.
Nieociepl-, nieocieplony budynek półtora tony i, i, i pójdzie.
Gaz jak gaz, bo ja...
No tona, to gdzieś zależy jaki jest ten, no, na miesiąc.
Jak mi przyszło, przyszło mi tysiąc pięćset złotych, to zapłaciłam siedemset tam ileś, pięćdziesiąt, a później siedemset złotych.
No, jak się coś to trzeba to kupować. Szpiega mata.
To by sobie zapłacę to konto.
Zobaczymy, jaki będzie film.
No, tak, tak są.
Jak żeś wpadła w krzesło, na pewno był.
<coughs> Mówię, pocałujcie mnie w dupę. tysiąc pięćset złotych, całą moją emeryturę to mi na, za gaz. Na dwa razy zapłaciłam.
No to w zasadzie to to samo, co byś węglem palił, ale tylko lepsza wygoda. No i niebezpieczne.
Wygoda jest. Tylko że jak my byśmy byli, jak my byśmy byli sami, bez teściowej, to ja bym trzy pokoje zamkła i tylko na minimum i bym w jednym pokoju sobie grzała.
Bo te piece też trzeba je konserwować.
A jak teściowa jest, jest dwadzieścia sześć stopni, a ona w zimę w rękawiczkach.